Cześć, witam. Sezon polowy, czas start. Nareszcie da się zrobić. Nareszcie jest na tyle mokro, sucho, że sprzęty idą, nie topią się. No i teraz będzie kilka gorących dni w terenie. Jadę w dalszym ciągu orać K700 numer 1, spięty z pługiem. Mały przegląd serwisowy ze względu na wystrzelone węże hydrauliczne przy pługu. Ostatnio puścił jeden przy kole, teraz puścił jeden zasilający i wysadziło mi jeden o-ring przy rozdzielaczu. Tu oczywiście trochę mi się oleju rozlało, bo strasznie mocno, no wiadomo, żygało. A wąż raz jak strzelił wczoraj, to aż widzicie, zbiornik jest tłusty, aż szyby były, cały tył był tłusty i musiałem to wszystko tak wstępnie umyć. Umyłem głównie szyby, reszta no jeszcze jest też tłusta, ale to już przy osobnym myciu ciągnika. Trzeba zaorać pod jęczmień, zaorać pod ziemniaki, zaorać pod kukurydzę i pod jeszcze co? Nie wiem, to chyba będzie tyle. A, jeszcze pod trawę, bo trzeba zasiać 4 hektary łąki. Będę zakładał właśnie taką sprawę. Wracając szybko do 700 numer 2. Drodzy widzowie, po namowach i po dyskusjach w komentarzach dojdzie do tego, że zakładamy pompę wtryskową z K703M. Zakładamy na próbę i zobaczymy, co tutaj wyjdzie. Definitywnie wydaje mi się, że ta pompa wtryskowa, która tutaj jest, jest za mało wydajna i zaczniemy od tego i od razu też przekładając tą pompę sprawdzimy, czy jeżeli chodzi o pracę tego jednego cylindra, czy to nie będzie właśnie już wina pompy, bo to ostatnia rzecz, która została tutaj do sprawdzenia przy tym ciągniku i przy tym silniku, ponieważ reszta, tuleja, tłok, pierścienie, głowica, wszystko było sprawdzone i tylko został sam temat wtrysku poprzez pompę, bo wtryskiwacz też jest cały na nowo zrobiony, więc wjeżdża pompa od 703M dosłownie na dniach i zobaczymy, co się wtedy wydarzy. Jeżeli dalej nie będzie zbytniej poprawy, jeżeli chodzi o ciśnienie do ładowania i tak dalej, no to wtedy już będzie zabawa z większą turbosprężarką, ale to już jest przyszłość. Teraz w szybkości, tak można powiedzieć, przełożę te pompy i ustalę chociaż tą kwestię, jeżeli chodzi o dawkę paliwa. Tak więc zapowiada się naprawdę gorący odcinkowo sezon. No i co tu dużo gdybać. Palę sprzęt, bo już wszystko złożyłem. Zatankowane, posmarowane, można grzać, działać.
I kolejna działeczka, duże pole zrobione. Marcinek już tam upala szóstkę z talerzówką, czyli po prostu robi uprawkę świeżo po orce, po to, aby można było zaraz siać. No i tutaj, że tak powiem, uwielbiam tą działkę, bo mamy tak, pod górę, góra, jest taka cięższa ziemia, glina, z tamtej strony góry lepiej to wygląda. Na samej górze piach i z góry znowu glina. Tutaj jeszcze jako tako, fajna taka ziemia jest, nie jest aż tak mocno zwięzła, ale no z tamtej strony jest o wiele gorzej. No i tam jak wchodzę pod górę, to gaz do podłogi, bo inaczej nie da rady. No tu już piach, a tu już grubo.
Ogień! No. Idzie. Na tej działce będzie owies petruszkowy. I to po prostu jest takie 2,5 hektara typowo dla kurek. Żeby kogut miał co jeść i żeby mógł głośno piać. I następna działka w kolejce, czyli żwirownia. Tak jest, działeczka, 4 hektary. Tutaj, gdzie był ten rzepak, co miał dawać 10 ton z hektara. Przewracam to, bo jest to nieorane, nieruszane od żniw zeszłego roku. Chcę to właśnie zaorać i tutaj, żeby więcej się z tą ziemią, z tymi piachami, z tą żwirownią nie bawić, nie cudować, nie tracić na tym. Sieję trawę, posieję trawę, zrobię z tego łąkę i po prostu co się uda zebrać z tej łąki i sprzedać tego siana dla koników, dla innych stworów parzysto-kopytnych, to będzie najlepszy interes moim zdaniem na tym piachu. Nic innego. Szkoda tego obracać co roku. To jest szósta klasa, 6Z nawet. Szkoda w ogóle gipsu, że tak powiem. Szkoda się produkować na takich ziemiach, żeby po prostu no tracić. Na tym teraz to się traci. Jeszcze widać, że szyba tłusta, bo wycieraczka marze. No i słaba jest widoczność z tyłu.
Dobra, co tu się będę bawił na tym piachu? Dwuja, gazu od chuja i poszedł. Nie ma czasu. Tak to można robić. O, mokro. Poszedł. Powiem tak. Mamy tutaj kolejny stawek, który jest na tym polu, który jest nasz. Oczywiście. No i powiem wam szczerze, 15 lat temu ostatni raz ten stawek wylał. W tym sezonie po raz pierwszy właśnie od takiego kawału czasu staw ten po prostu, jak widzicie, wylał na pole. To była jego granica uprawy. To doskonale widać. Ja tutaj idę i Jest woda, tak więc tu za blisko nie podjadę w tym roku. Powiem wam, że wróciły takie te wszystkie stare punkty wodne, to wszystko, co kiedyś miało miejsce. O, zobaczcie z tej strony. To jest wszystko tutaj. To jest cały czas granica uprawy przy tym stawku. Zaraz zostawię buty. I tutaj była gdzieś dotąd granica. Tyle mamy zalane. Tyle towaru ogólnie jest na tym polu. No i teraz, aby tu podjechać, jak widzicie, to było w uprawie. Tu są jeszcze jakieś rośliny, które też były w uprawie. Więc tutaj podjechać to parę metrów od brzegu, bo tu jeszcze będzie za mokro. Tutaj nie da się podjechać ciągnikiem, nie ma nawet opcji. No bo utopię się tak od razu. A w takim żwirze wpaść to tak naprawdę to tylko chlup i tyle mnie widzieli, jeżeli chodzi o to. Więc naprawdę no ilość wody wpompowana tego sezonu jesienno-zimowego to jest kosmos po prostu. Jak widać. O, jak fajnie byczek wygląda na górce. No, z każdej strony. Tu widzicie, jest dotąd była uprawa i to jest rozlane. Więc tutaj nawet nie ma o czym gadać, żeby tu podjechać. Gdzieś tu jest studzienka przelewowa. Pamiętam gdzieś tu koło tej brzozy. I ona odprowadzała wodę tam, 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 tam i tam jest jezioro. Do jeziora, ale to już jest dawno, dawno nieczynne. Prawdopodobnie, bo ta woda nie ubywa stąd. A druga sprawa, jak był remontowana była cała droga, to wszystko tutaj właśnie te zakrzaczenia, te zadrzewienia, to był po prostu rów. Tam był wszędzie rów. Tu była taka właśnie studzienka do tego rowu. O, i z tego rowu pod drogą był przepust, szło tak jak idzie te zakrzaczenia tam i do jeziora. Ale to wszystko podczas remontu drogi zostało zawalone, zasypane, zniszczone i tyle. A że x lat nie było takiej ilości wody, nikomu to nie przeszkadzało. W końcu się to pojawiło. No i teraz będzie tutaj czekać teren, a znowu woda zejdzie. Taka sytuacja skromna. No dobra, zjechałem już na plac boju. Rozpadało się. Marcinek też już zjechał. Zapomniałem wam pokazać prawie dokończony plac.
Z podkładów, dlatego że skończyły nam się już zapasy wszelkiej zbieraniny tych podkładów, jak widzicie. No i brakła taka łata, ale to już do dorobienia na przyszłość. No i trzeba będzie znowu gdzieś trochę nakupić. Oczywiście trzeba to przesypać wszystko piachem, bo tutaj mamy no inny typ, w zależności gdzie się kupowało, z jakiej linii, to były właśnie różne te typy tych podkładów, ale no jest ok, dużo lepsze, wiadomo, od każdego błota, dużo lepsze rozwiązanie. Zresztą jak się zatrze, tak jak to wszystko tutaj się zatarło, to będzie bajka, tak? Na przyszłość. Szósteczka zjechała, stoi na bliźniakach z talerzówką. Marcinek szybnie pozamykał, ale nic się nie dzieje. Pozamykam za niego. Pyk. Tu drzwi domknięte, tu ok. O, siatki pościągał. Chyba mocno w palnik musiał jej dawać, że pościągał siatki. Zazwyczaj jest tak, że jak się zdejmuje siatki, to jest lepsze chłodzenie, bo po prostu nie jest stłumione powietrze, tak? Taka sytuacja. O, i jest gitara. Dobra, kończę ten dzień w ten oto sposób. Jutro dokończę następnego właśnie dnia oranie jeszcze dwóch pól pod kukurydzę. 20 łącznie hektarów i będzie już temat orek zakończonych wiosennych. I tu jak stoję i wam mówię, nigdy w przyszłości więcej nie robię orki wiosennej. Chyba że jakieś działki, coś tam będzie jakieś innego pochodzenia albo nie moje, ale własnych u siebie, te co mam, nie będę nigdy więcej orał na wiosnę. Nienawidzę tego, to jest... Znaczy samą orkę lubię, ale to jest kompletnie nie po mojemu i kompletnie mi się to nie podoba, jeżeli chodzi o to. Słuchajcie, jeszcze taki szybki, taki może komunikat. No, nie komunikat. Zawsze pytacie się, ile mam hektarów. W wielu komentarzach jeszcze raz to widziałem. I teraz tak na dobrą sprawę przyznam się Wam, że mocno zredukowałem powierzchnię gospodarstwa, pozdawałem wszystkie dzierżawy i teraz zostałem na 60 hektarach własnych. Tyle hektarów na ten dzień, kiedy wypuszczam ten materiał, posiadamy. To są nasze własne hektary. Dzierżaw praktycznie nie ma nic. Nie ma nic? Nie ma nic. To wszystko już co zostało to... A nie, przepraszam, jest jakie jedno pole. Ale to są po prostu działki. To już nie będę o tym nawet wspominał. Ale takie większe te wszystkie co miałem, to wszystko poszło odjazd. Nie ma. Zostałem teraz właśnie na 60 hektarach. To tyle w temacie. Trzymajcie się wszyscy. Cześć.